Witam wszystkich serdecznie. Zobaczcie, co ciekawego będzie się działo w weekend w Mysłowicach. Nie przegap, Magdalena Warchoł. Na letnią ligę w steel darcie zapraszają Mosir i muzyczna tawerna Supna. W piątek o godzinie 17 odbędzie się trzeci i już ostatni z cyklu turniejów. Zapraszamy wszystkich miłośników rzutek. W najbliższy piątek lokalni artyści zagrają na ratunek księgarni Studnia Trzech Cesarzy, której niestety grozi zamknięcie. Charytatywny dżem muzyczny odbędzie się w piątek 4 sierpnia w księgarni przy ulicy Krakowskiej 10. To wydarzenie ma na celu zebrać fundusze na wsparcie księgarni, dlatego wpadajcie i ratujcie. Mikromusic już w najbliższą sobotę zagra na mysłowickim rynku w ramach projektu Mysłowice Alternatywnie. Zapraszamy na Starówkę 5 sierpnia o godzinie 20. W niedzielę standardowo zapraszamy na relaks pod chmurką, czyli śniadanie na polanie na Górce Słupeckiej. Od godziny 9 do godziny 13. Co nowego w Go Kino? Zobaczmy. Polska komedia pod tytułem Porady na zdrady 2 opowiada o perypetiach w poradni dla kobiet ze złamanym sercem.
Kobieca energia was przytłacza.
Kto zdradza częściej? Oni czy one?
Nie, nie możemy.
Nowe powody i nowe dowody. W kontynuacji hitu Porady na zdrady 2. Od 4 sierpnia tylko w kinach.
Wojownicze żółwie ninja. Zmutowany chaos to amerykański animowany komputerowo film o żółwiach, superbohaterach, których nikomu przedstawiać nie trzeba.
Chłopcy, gdzieście się podziewali? Od zmysłów odchodzę.
Sorki, tato, tak się złożyło.
Były korki na tych, no, na
Wiesz, jestem przesądny, no i...
Wszystko przez kota.
Chwila, moment. Mieliście iść po zakupy i od razu wracać. Gdzie byliście?
Nie chcieliśmy, żebyś
Słuchaj, serio mi głupio, Splinter. Chłopaki chcieli iść na film, a ja im się dałem namówić.
Stary,
Co? Zwialiście, żeby oglądać film z człowiekami? Bla!
Przydałeś nas, krecie.
Hej! Nie bądź gryzoniofob.
Stary, który mamy rok?
Przepraszam, tato.
Ukraiński, lecz anglojęzyczny animowany film Mawka i Strażnicy Lasu. Bohaterka musi bronić skrytego w puszczy źródła życia przed chciwością bezdusznej księżniczki.
Zniszczyć je!
Więc ze mną dzisiaj chodź dwóch światów.
W roli Mawki Roksana Węgiel.
Serca dwa chcą w zgodzie żyć i w harmonii razem być.
Mawka i Strażnicy Lasu.
Meg 2 Głębia. To film akcji science fiction z gwiazdorską obsadą. Film opowiada o zmaganiach z gigantycznymi rekinami i nieustępliwymi niszczycielami środowiska.
The Megs are evolving.
The hunter deflects.
Nieustannie zapraszamy na konkurs. Oczywiście do wygrania jest podwójne zaproszenie do Go Kina. Wystarczy, że pod programem napiszecie, który film Was interesuje, no i oczywiście dlaczego. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.